Dwa, jeden, go!
Dobra, Polska. Eee, Niemcy, Niemcy. Fanta była wyprodukowana w Niemczech. Zatem Fanta była w Europa Środkowa, Europa Zachodnia, Niemcy. W Niemczech.
Przypominam jeszcze raz, nie ma cofania, nie ma, nie ma korzystania z kontrol F i nie ma możliwości klikania w dolne linki takie jak źródła, czy zobacz także, czy tam podobne.
Hmm. Jak to mogę znaleźć? Tak, tak, tak. W czym to może być? Przemysł? W Niemczech powst- chociaż Coca-Cola byłoby łatwiej znaleźć. Coca-Cola Company. To może w Stany Zjednoczone największe firmy i Coca-Cola Company. Zero akurat potrzebny był dzisiaj. Witam, Kamilku. Czat, zachowywać się proszę. No nie mogę się teraz skupić. Po tym evencie nie mogę się teraz skupić. No nie mogę się teraz skupić. <laughs> Nie mogę z pewnego powodu się teraz skupić. Ale nie skupię się, no nie, nie, nie pokonam go, ale nie skupię się teraz, nie dam rady. Dobra, ogarnij się. Ogarnij się. Stany Zjednoczone. Dobra, gospodarka, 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 gospodarka. Kiedy powstała Coca-Cola? W latach dwudziestych jakiś, albo nawet wcześniej. Początek dwudziestego wieku, to i byłoby to.
Kumasz, że nie ma Coca-Coli w przemyśle spożywczym w Stanach Zjednoczonych?
Ale nie kliknąłem cofnij, nie kliknąłem cofnij tutaj, tylko samo się cofnąłem.
Togo!
Dobrze się cofnąłem. Właśnie też zacząłem tak szukać, bo poszedłem na samym początku do Niemiec, ponieważ Fanta powstała w Niemczech, ale pomyślałem, że szybciej będzie przez Stany Zjednoczone.
Tak. A czyli gonimy, gonimy kto pierwszy w Coca-Coli.
Tak, nie, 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 Fancie, Fanta, Fanta, Fanta.
No wiem, no ale potem już zgubisz.
Ale tak, no to to jest już easy. Kurde, jak znaleźć to?
Mam Fantę na obrazku, zobaczę, czy ją znajdę.
O nie!
Przypominam, nie można zobaczyć także klikać.
Tak, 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 wiem. Produkt krajowy brutto to nie tutaj. O, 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 pszenica, kukurydza, cytrusy. Kurde, piwo. Piwo, napój.
Jestem w Coca-Coli.
Napra- nie.
Kurczę, mam Fantę w zobacz też, nie można.
Nie można.
Nie można w zobacz też. The Coca-Cola Company Fanta.
Wino. Masz?
Stop dwa czterdzieści sześć.
To masz to, masz to, masz to. Przepraszam, ja spanikowałem, ci powiem, ja trunąłem tego rana bardzo.
Nice. Ojejku, czemu?
Bo miałem gościa na czacie, mam cały czas i po prostu zacząłem się śmiać do rozpuku. I nie...
Oj, co to za gość?
Specjalny.
Gość specjalny?
Czy to jest ten gość, o którym myślę?
To jest ten gość, o którym zawsze myślisz.
O, to witam gościa. Witam gościa.
Kiedyś się dowie.
On nie wie.
On nie wie.
Ale słuchaj, jak walniesz mu perma, to nawet z czatu się nie dowie.
<laughs> Nie, no proszę cię.
<laughs>
Dobra.
Czyli teraz tak, z jeden zero, jeden zero, B O pięć, tak?
jeden zero, jeden zero, jeden zero.
B O pięć.
Teraz fanty, tak, B O pięć, B O pięć.
I teraz tak, z fanty. Yy... No widzowie mogą, ale oni muszą losować artykuł. Mogą nam proponować teraz na czacie. Tylko musisz losować, ten artykuł musi faktycznie istnieć.
O, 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 tak, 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 tak. Musi być wylosowany, musi być losowo wylosowany.
Uwaga, Kazimierz Wielki, Świnka Morska, propozycje. Pryzmat,
Pryzmat?
pryzmat.
Co to pryzmat?
Szachy. Z fanty do szachy.
Szachy! Czuję szachy!
Czuję szachy. Dobra, uwaga. Restart timera, teraz ty odliczam.
Dobra. Trzy, cztery. Dobra, dobra, dobra. Może nie do trzeciej Rzeszy. Gdzie zostały Stany? Rosja. Rosja będzie znana z szachów. Rosja będzie znana tego. Ameryka Północna, kontynent, e, Eurazja, Europa, Rosja. Nie mogę kliknąć w Rosję. Wyspa Rudolfa, Rosja, pięknie. Muzyka rozrywkowa, literatura, film, kuchnia, nie.
Kurczę, nie wiem, czy iść do NASA.
NASA?
Nie, to będzie zły pomysł.
To było też, zobacz też? Nie no. Było okej. Nie no, jest okej, czat. Co wy gadacie? Wyspa Rudolfa, Rosja, jest okej. Mogę tutaj wejść tak. Sport. Rosjanie, igrzysk, olimpiada,
Czy hasło to jest szachy, czy Minecraft?
szachy.
Okej, dobra, bo szukałem Minecrafta. Pog?
Zimowe igrzyska nie ma tutaj. A gdybym znalazł Netflix?
Bo jestem w gospodarce wolnorynkowej Stanów Zjednoczonych, nie?
Prawie. No bo tutaj nie znajdę. No chyba, że w tym sporcie, czy w grach? Święta Pastowie. Może kultura?
Nie no, zobaczmy Igrzyska Olimpijskie, sportowa, sport. Okej? Dyscypliny sportu. Tylko czy to będzie jako sport? Jest jako e-sport. E-sport to są gry. Sport jako szachy. Gry zespołowe. Gry. Gry. Gry, gry, gry. W grę ja bym wszedł. Gry nieklasyfikowane to są gry zespolo- zespołowe tylko. Gra, ja bym wszedł w gra. Gdzie będę miał gra? Zespołowa dyscyplina sportu. Słowo gra potrzebuję. Kurde, wiem, ale tego nie mogę, bo to jest zobacz też, nie mogę. Wróćmy tutaj. Dyscypliny i normy. Sport. Zawodników. Może w zawodnikach będzie? Fuck. Gracz, drużyna, drużyna. Dyscyplina sportu i wróciliśmy tutaj.
Duże pytanie, czy znajdę w, w Rosji w sporcie cokolwiek ciekawego?
Szukałem, nie było.
Aha, dobra, dzięki.
World Games. World Games.
To jestem jakąś minutę do tyłu pewnie, nie?
Pytanie, gdzie dalej pójdzie z tego. Dobra. Nie chcę wchodzić tak Hiszpania przez tego. Chcę przez grę znaleźć. Tutaj chcę. International World Games Association. Sumo, squash. No, że szachy. Czemu nikogo szachy nie obchodzą? Międzynarodowy Komitet Olimpijski. Dlaczego nie ma, na olimpiadzie się nie gra w szachy? Bilard. Gier. Gra. Dobra. Chińczyk Monopolo. Tutaj... Sza... Halo. cztery jedenaście.
Ojejku, unlucky.
cztery jedenaście. jeden do jednego.
Jak się znalazłeś tam? Przez jakiś Netflix i Gambit Królowej?
Wszedłem. Nie mogłem wejść do Hiszpania, Netflix, Gambit Królowej.
A, czy kumasz, że mamy, słuchaj, mamy Double Agenta na czacie, który siedzi i przesyła u mnie i u ciebie to samo.
Ale... Tak? Dokładnie to samo? To u mnie też tak było.
Tak, Hiszpania, Netflix, Gambit Królowej Szach.
Tak, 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 tak.
Z wszystko kapsem napisane ze strzałkami.
Tak! Dokładnie.
No to co, dwadzieścia cztery?
<laughs>
No, słuchaj, no. No przepraszam bardzo, ale takie na dwa baty jechanie.
Ja powiem ci tak, ja wszedłem do szachów przez to, że wbiłem do Rosji w sport, i ze sportu w gry zespołowe, z gier zespołowych klikałem tak długo, aż znalazłem słowo gra.
Przepraszam.
Jak znalazłem grę, wszedłem w gry i w grach były szachy.
Okej. W grach? Okej, po prostu gry.
Tak.
No okej. Uwaga, świnka morska.
Okej, okej, okej.
Z konstytucji.
Czekaj, czekaj, co? Z szachów biegniemy, nie, z szachów.
Gdzie, gdzie nie, nie. Trze- Pogo. Dobra, bo ja jakiś dzisiaj wolniejszy jestem.
No.
Dobra, szachy do świnki morskiej.
Dobra.
No ty wygrałeś to odliczaj.
Trzy, cztery. Dobra, Międzynarodowy Komitet Europejski. Here. Paryż. Hmm, Francja. Jakieś zwierzę chcę znaleźć. Gospodarka. Euro, G osiem, Air France. Zwierzęta chcę znaleźć. Nie wiem, czy tak znajdę.
Jestem w fantazy, nie wiem po co, ale jestem.
Ja na chwilę obecną we Francji siedzę. Ja jakiekolwiek zwierzę chcę znaleźć. Już wejdę do, do świni i do świnki morskiej. Się znajdzie. Kultura, religia. Nie, nie chcę godła w Brazy- Brazylii, nie chcę konstytucji. Peru i kultura, ale ja tego nie wiem. Ja tego nie wiem, to jest informacja, którą wy skądś wzięliście i ja jej nie znam. Nie mogę jej potwierdzić, nie chcę za nią też na ślepo biec.
Świnka morska, tak?
Tak.
No to w Biblii nie znajdę raczej.
Raczej nie. Ja jestem obecnie przy Gipa. Zawodnik, brazylijski siatkarz. Nie pytaj się, jak tutaj się dostałem. Może jakieś zwierzę będzie tutaj, w Japonii.
Uwaga, biografistyka. I to jest ciekawe, bo bio to jest życie. Liczę, że tutaj będzie, ale...
Rolnictwo. Dobra. Ryż. Fasola, jakieś tego, jedwabniki, fuj. Koni, owiec. Łowiny. Bydło. Trzowda chlewna, świnia. Świnia. I tutaj tak, ssaki. Świniokształtne, świniowate.
Badania naukowe, okej.
Świniowate. Świnie. I teraz jak stąd wejść do świnki morskiej?
Świnka morska jest tego? Gryzoniem. Jest ssaki. O, o, o. Może tutaj będzie. Wampir. Wiewiórka. Dziobak. No nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Gryzonie. Czy jest jakaś lista gryzo- gryzoni? Mszarka. Can I lista świnek morskich? Pożywienie, pręgowiec amerykański, kapibara, pieski preriowe, golce, koszatnik,
Ale kusiło, żeby walnąć kontrol F.
myszoskoczki, kawia. Oh. Kawia domo... Świnka morska. Eee, trzy trzydzieści.
No daj mi skoczyć, czekaj, jestem na zwierzętach już. Typ zwierząt. Ssaki i będą myszowate, nie?
Jest.
Typy zwierząt! trzydzieści typów i weź teraz traf, który.
To jest to. Świnka morska. Jest napisane. Kawia domowa, świnka morska. To jest to. Zmienili nazwę kilka lat temu. Rybołówstwo, wieloryby i tak.
Uwaga, strunowce. Strunowce.
Powiem ci tak. Rząd...
Czekaj, jestem w strunowcach.
Odpowiedź chcesz?
Strunowce. Czekaj, nie, nie, ssaki.
Tak.
Yy, uwaga, lecimy dalej.
No, no, no.
Ssaków. Yy, myszowate. Stop, czekaj. Yy, ryj, ryjówkokształtne.
Już pudło.
Nie, poczekaj, czekaj, nie, nie myślę. Gryzonie. O! O! Mysz domowa. Czekaj. Nutria Ameryka... Nie. Szynszyla... Gdzie ten jest?
Już dajcie z tym spokój, że spiąłeś poprzedni raz.
Kawia domowa. Pok! Ile ci zajęło?
trzy trzydzieści dwa.
No, ja siedziałem po teoriach, zwiedzałem.
Ostatnia. Chyba, że odbijesz. Chyba, że odbijesz.
Chyba, że odbiję, chyba, że odbiję. Ile jest? trzy do...
Nie, dwa do jednego, dwa do jednego, dwa do jednego, dwa do jednego.
Nie, dwa do jednego, dwa do jednego, dwa do jednego. Dobra, uwaga. Brokat?
Uuuu!
Albo, uwaga, memicznie, Robert Kubica.
Robert Kubica będzie łatwy. Będzie łatwy. Wchodzisz Polska, sport, Formuła jeden, elo. Robert Kubica.
Tylko weź z kawi domowej do Polski.
Brokat. Brokat jest Monka Giga. Brokat jest Monka Giga jest brokat.
Monka Giga. Brokat. Ale istnieje takie hasło? Czekaj, sprawdzę.
Na pewno jest.
Na pewno, musi być brokat.
Brokat, ozdoba, tkanina. Czekaj.
Dobra, już, już za dużo. Patrz, patrz ile już słów kluczowych miałeś, już.
Ty oglądasz mnie?
Nie no, powiedziałeś to na głos.
No, a mam podpowiedzi, nie otwierałem hasła nawet.
A, okej, okej, okej. Czat. Nie czat, nie będę szukał hasła ewron.
Możemy spróbować ten brokat.
Czat.
Ja go nie otwierałem specjalnie. Nie mam pomysłu, jak się za niego wziąć.
Z, zgniję, zgniję, zgniję tutaj przed wami.
Myślę, że możemy pole, polec tutaj.
Zgniję tutaj przed wami. Skończcie z tym.
Dobra, masz jakiś pomysł?
E, jeżeli nie brokat... Hmm.
Nie no, nie no, lecimy z tym.
Dobra, no to lecimy z brokatem.
Dobra, no to liczę, bo ty wygrałeś.
Odliczaj. Dobra, trzy, cztery. Dobra, wiemy, że ubrania ozdoby. To powiedział, że to było mniej więcej to. Weźmy w... O! Dom. Domestykacja, łacina. Nie, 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 nie. Ja chciałbym pies domowy. Ja bym chciał wyjść z powrotem do krajów. Do kraju. Księga rekordu, Blue Way. Australia. Ubiór, ubiór, ubiór narodowy, wystarczy. A to tak tutaj nie ma, okej, dobra, rozumiem. A niechaj będzie półkula południowa, może być kontynenty, Eurazja, Europa. Gdzieś tutaj Wisła była, jest Wisła, mamy Polskę. Teraz kultura. Kultura. I teraz jakiś ubiór. Muzeum regionalne. O, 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 o. To jest już nieźle, to już jest nieźle, to jest już blisko. Teatr, historia teatru w Polsce. Osobny artykuł, można korzystać. Jak znaleźć brokat? Zobaczmy tutaj. Muzeum. Kurde, chyba tutaj nie znajdę nigdzie.
Gdzie jesteś?
Sztuka ludowa. Sztuka ludowa.
Trzej królowie!
<laughs> Stroje ludowe. Stroje ludowe. Ubiór. Ubiór.
O!
Dobra, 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 dobra. Ubiór jesteśmy, ubiór jesteśmy.
I teraz przemysł odzieżowy. Prze a nie. Zobacz też nie można, czyż nie?
Nie, nie, nie można. A co masz już?
Szukam. Tkanina.
O! No chyba mamy zwycięstwo.
O! Tkanina. Brokat. Z czego jest brokat zrobiony? Sztruksy, piki, plusze. Brokat to jest ozdoba. To jest ozdoba.
Wylądowałem, kurczę, w Persji, starożytnym Iranie w Persji i chcę od dywan, dywan perski znaleźć.
Tkalni. Do tkani... Jestem w tkaninie i nie widzę tutaj właśnie nigdzie nic, co mogłoby mnie tego. O, jestem w tkaninie przecież. Uuu. Powiem ci tak, tkanina to nie jest dobry, to, to nie jest dobre miejsce. Nie, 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 nie polecam, nie polecam.
Okej, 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 dobra, dobra, bo jestem w Chinach już.
Wyrób włókienniczy. Koronki to nie. Szewskie. Nie. Kaletnicze? Toreb walizek, mieszków, portfeli. Może koronki? Yy. Średnio. Średnio. O Jezu. To nie był dobry wybór. Nie no, bawełna nie. Zastanawiam się, czy nie powinniśmy tego. Włókno. Tkanina. Dzianina. Nie, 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 nie. Ponownie. Tkanina.
Wykończenie tkanin. Nie. Welury drapane, nie. Arpetura też nie. A dlaczego jedwab? Dlaczego jedwab? Nawet ja bym chciał, to nie mogę, nie, nie, nie mogę tutaj tego. Jedwab jest tutaj. Czemu w jed... W jed... W, jest? Powiem ci tak.
Nie, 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 robimy to.
Brocatto.
Brokat, co to jest brokatto?
To po włosku przeszywać, haftować.
No, słuchaj, to nie jest brokat.
Bo nam chodzi o brokat tkaninę, czy brokat ozdobę.
Ja nie wiem.
Bo jestem, jestem na brokacie tkanina.
Brokat, brokat.
A mam też, zobacz też, brokat ozdoba. Nam chyba chodziło...
E, dobra, uwaga, nie, dobra, uwaga, brokat.
Chyba brokat ozdoba. Brokat ozdoba.
Nie, uwaga, dobra, i tak wygrałeś i tak. Ponieważ hasło brokat jest przekierowanie na brokat tkanina i brokat ozdoba. Dlatego musimy mieć sprawdzone hasło na przyszłość. Imo, no niestety, muszę.
Muszę mieć.